Krzysztof Czechak i Paweł Urbanik z Rally and Race Rally Team yy, przed, wystartują w ten weekend po, yy, w, po, w trzecim rajdzie Marten, rajdzie strzelińskim. Powiedzcie panowie, jakie są wasze uczucia przed zap- po zapoznaniu z tym, z odcinkami tego rajdu?
Może ja zacznę. E, Wiesz co, e, bardzo fajny rajd. E, Pierwszy odcinek techniczny, wąski, partie dość, dość, dość wymagające. Trzeba będzie uważać w takim aucie jak Subaru. No nie będzie łatwo, ale gdzieś bardziej mi, mam wrażenie, podchodzi. Drugi z kolei dużo szybszy, dużo, dużo gdzieś tam może wybijać i to już będzie trochę tak na odwagę, więc no zobaczymy. No, przede wszystkim naszym celem jest to, żeby zbierać doświadczenie i, i dojechać do mety. To jest ważne. Oczywiście apetyt rośnie, bo w Walimskiej Zimówce na pierwszej rundzie całego cyklu mieliśmy drugie miejsce, ale umówmy się, to były zupełnie inne warunki. Tutaj będzie dużo szybciej i, i, i dużo więcej doświadczenia. Trzeba będzie, wiesz, pełnego wyczucia samochodu. Ten samochód przechodzi co chwilę jakieś modyfikacje, więc cały czas uczymy się. I cel numer jeden to jest przede wszystkim dojechać do mety. Wynik, zobaczymy, gdzie jest nasze miejsce w tej stawce, bo, bo jest naprawdę pokaźna. Nie wiem, Paweł, dodasz coś?
Nic, mamy pewne założenia na rajd, staramy się ich trzymać do końca, pracujemy nad szlifem opisu i do zobaczenia na mecie w sumie.
Yy, jak samochód?
Wiesz co, samochód jest dość bezpiecznie zestrojony. Na razie spisuje się bez zarzutów. Mieliśmy drobne komplikacje przed samym rajdem, ale szybki serwis uporał się z tym. Wiemy już, że musimy oddać auto do, do serwisu zaraz po rajdzie na trochę większe modyfikacje, bo pewne rzeczy nas nie spełniają naszych oczekiwań, ale ogólnie mamy nadzieję, że przejedziemy ten rajd bez awarii żadnych.
Yy, panowie, a jak pogoda? Myślicie, że jutro popada troszeczkę, bo ta pogoda zapowiada się jednak troszeczkę loteryjnie.
Wiesz co, sprawdzaliśmy prognozy i wydaje się, że jutro powinno być sucho. Jesteśmy przygotowani i na deszcz, i na sucho, także fajnie. I moim, znaczy fajnie by było, gdyby, gdyby te pętle były w miarę takie stabilne, nie? Żeby, żeby była równa szansa dla wszystkich gdzieś tam i to jest dla mnie dość ważne. Gdyby była, gdyby loteria była pogodowa, to tak trochę mogłoby wypatrzyć wyniki, a chcielibyśmy zobaczyć faktycznie, gdzie jest nasze miejsce w tak mocnej stawce.